Uwielbienia Maryi według Alfonsa de Liguoriego. Przykład 12. Według świętego Bernarda, ponieważ jeden człowiek i jedna niewiasta współuczestniczyli w naszej zgubie, wypadało, aby jeden człowiek i jedna niewiasta współuczestniczyli w sprawie naszego odkupienia. I tego dopełnili Jezus i Maryja. Bez wątpienia, powiada ten święty, sam Pan Jezus wystarczał najzupełniej dla dokonania odkupienia naszego, lecz właściwiej było, aby i płeć męska, i płeć żeńska współuczestniczyły w sprawie naszego zbawienia. Gdy do zguby naszej jedno i drugie się przyczyniło. Z tego to powodu błogosławiony Albert Wielki nazywa Maryję wspomożycielką w sprawie zbawienia. Adiutrix Redemptionis. I sama też w objawieniu powiedziała świętej Brygidzie, jak Adam i Ewa zaprzedali świat za jedno jabłko, tak Syn mój i ja odkupiliśmy świat jakby jednym sercem. Mógł Pan Bóg, powiada święty Anselm, stworzyć świat z niczego, lecz gdy tenże świat zgubił się grzechem, spodobało się Panu Bogu nie wyratować go inaczej, jak za współuczestniczeniem Maryi. Trojakim sposobem według ojca Suareza Matka Boża współuczestniczyła w sprawie naszego zbawienia. Najprzód, że godną się stała według teologicznego wyrażenia de congruo, to jest dostatecznie, aby Syn Boży wcielił się w jej przeczystym łonie. Powtórę, że żyjąc jeszcze na ziemi bardzo wiele modliła się za nami. Po trzecie, że przyzwoliła na stanie się Matką Zbawiciela i chętnie zaofiarowała Bogu życie Syna swego za nasze zbawienie. I dlatego według wszelkiej słuszności postanowił Stwórca, że ponieważ Maryja współdziałała z takim przymnożeniem mu chwały i z taką miłością ku nam w sprawie odkupienia rodu ludzkiego, więc wszyscy ludzie dostępować mają zbawienia nie inaczej jak za jej pośrednictwem. Przenajświętsza Panna dlatego nazwaną jest współodkupicielką, powiada święty Bernard Buściusz, że Pan Bóg jej zwierzył wszelkie łaski, jakie ma nam udzielać. Z tego powodu święty Bernard twierdzi, że po wszystkie czasy wszyscy wierni poczytywali, poczytują i poczytywać ją powinni jako pośredniczkę zbawienia na wszystkie wieki. Oto są słowa jego. Do niej, jako do środka głównego, jako do załatwiającej sprawę największą po wszystkie wieki, podnoszą błagalne oczy i ci, którzy przed nami byli, i my, którzy teraz jesteśmy, i ci, którzy po nas będą.
Pan Jezus zapowiedział, że nikt nie może dostąpić połączenia się z Nim przez wiarę, miłość i nadzieję, jeśli Bóg Ojciec nie dotknie go swoją łaską. Żaden do mnie przyjść nie może, jeżeli go Ojciec, który mię posłał, nie pociągnie. A według Ryszarda od świętego Wawrzyńca Pan Jezus powiada podobnież: nikt nie może przyjść do mnie, jeśli Matka moja nie przyciągnie go swoimi modlitwami. Jezus jest owocem żywota Maryi według wyrażenia Ewangelii Świętej: błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego. Owóż, kto pragnie owocu, musi pójść do drzewa. Podobnież kto pragnie Jezusa, musi iść do Maryi. A kto znajdzie Maryję, znajdzie także bez wątpienia Jezusa. Święta Elżbieta, ujrzawszy Przenajświętszą Pannę przybywającą do niej w odwiedziny i nie wiedząc jakby jej za to podziękować, zawołała w wielkiej pokorze: a skądże mnie to, że przyszła matka Pana mojego do mnie? Czemże mogłam zasłużyć na to, żeby rodzicielka Boga dom mój nawiedzała? Lecz spyta kto, czy święta Elżbieta nie wiedziała, że w owej chwili gościła u siebie nie tylko Maryję, lecz i Jezusa? Dlaczegoż uznaje się niegodną goszczenia matki, a nie raczej tego, żeby syn do niej przybywał? O, dlatego, że ta święta wiedziała doskonale, iż gdy przychodzi Maryja, sprowadza z sobą i Jezusa, a stąd dość jej było dzięki złożyć matce, nie wymieniając syna. Powiedziano w Piśmie Bożym o niewieście mężnej, że podobną jest do okrętu z odległych krain, przywożącego zapasy żywności. Stała się jako okręt kupiecki, z daleka przywożący żywność swoją. Taką właśnie jest Maryja, która przyniosła światu Jezusa. Chleb żywy z nieba zstępujący dla obdarzenia nas życiem wiekuistem, jak to sam oznajmił: jam jest chleb żywy, który z nieba zstąpiłem. Kto jeść będzie tego chleba, żyć będzie na wieki. Prócz tego Ryszard od świętego Wawrzyńca robi tu uwagę, że na morzu życia doczesnego zginą wszyscy ci, którzy się na ten okręt nie dostaną, to jest którymi nie będzie opiekować się Maryja. I przydaje, a stąd ile razy narażeni się ujrzymy na zgubę, w chwili, gdy bałwany tego morza uderzać na nas będą, uciekać się powinniśmy do Maryi, wołając: Pani, giniemy, ratuj.
A zwróćmy tu mimochodem uwagę na to, że Ryszard nie waha się mówić wprost do Maryi: ratuj nas, giniemy. Znać więc nie podziela obawy autora, już kilkakrotnie wzmiankowanego w paragrafie poprzednim. Autor ten nie pozwala w ten sposób przemawiać do Przenajświętszej Panny, gdyż powiada on: Bóg tylko może nas ratować i zbawiać, lecz jeśli skazany na śmierć, może przecież powiedzieć ulubieńcowi króla, aby go ratował, wstawiając się za nim do panującego dla uproszenia mu życia. Dlaczegoż nie moglibyśmy prosić Matkę Bożą, aby nas ratowała, wypraszając nam życie wiekuiste? Święty Jan Damasceński nie wahał się wcale prosić ją, aby go zbawiła, aby go uchroniła od potępienia. Królowo niepokalana i przeczysta woła: zbaw mnie, uchowaj mnie od potępienia wiecznego. Nie wahał się święty Bonawentura nazwać ją zbawieniem tych, którzy jej wzywają. Kościół wreszcie pozwala nazywać Maryją Salus Infirmorum, co można tłumaczyć zbawienie słabych. A nam by miało się nie godzić powiedzieć jej, że nas zbawia, kiedy według tego oto jednego z najpoważniejszych kościelnych pisarzy nikt zbawienia nie dostępuje jedno przez nią. Nikomu, pisze on, inaczej jak przez Maryję nie masz otwartej drogi do nieba. Co już przed nim mówił święty German, odzywając się wprost do Przenajświętszej Panny: nie masz kto by się inaczej zbawił jak przez ciebie. Lecz posłuchajmy, co jeszcze mówią święci o potrzebie pośrednictwa Maryi. Według świętego Kajetana wolno nam wprawdzie prosić o łaski, lecz nie otrzymamy ich nigdy bez poparcia próśb naszych przez Matkę Bożą. Co stwierdza święty Antonin tem pięknym wyrażeniem. Modlić się bez uciekania się do pośrednictwa Maryi jest to chcieć latać bez skrzydeł. Bo jak faraon nadał Józefowi zupełną władzę nad ziemią egipską i do niego wszystkich proszących go o wsparcie odsyłał, mówiąc: idźcie do Józefa, tak podobnie kiedy prosimy o łaski, Pan Bóg nam powiada: idźcie do Maryi. Jakoż Stwórca postanowił, powiada święty Bernard, abyśmy wszystko mieli przez Maryję. Tak dalece, że przydaje tu Ryszard od świętego Wawrzyńca te słowa: zbawienie nasze w ręku Twojem jest. Powiedzieć mogą Maryi chrześcijanie jeszcze właściwiej, jak to mówili Egipcjanie do Józefa patriarchy. Błogosławiony Rajmund Żuradan podobnież powiada: zbawienie nasze w ręku jest, jej jest. A Kasjan jeszcze silniej to wyraża, mówiąc bezwzględnie: całe zbawienie rodu ludzkiego zależy od łaski i względów Maryi.
Tota salus humani generis consistit in multitudine gratiae Mariae et favoris. A przeto kim Maryja się opiekuje, ten się zbawia. Ten, któremu tej opieki brakuje, gubi się. Podobnież i święty Bernardyn Seneński odzywa się do niej: Tyś rozdawczynią łask wszelkich, że zaś łaski zbawienia nie możemy inaczej dostąpić inaczej, jak przez Twoje ręce, przeto zbawienie nasze od Ciebie zależy. Słusznie więc, mówi Ryszard, że jak kamień spada na dół, skoro wyjąć spod niego to, co go podtrzymuje, tak dusza pozbawiona wsparcia Maryi zapada najprzód w grzech, a następnie w piekło. Święty Bonawentura przydaje, że Pan Bóg nie zbawi nas bez pośrednictwa Maryi. Sam bez niej są słowa tego doktora Kościoła. Nie zbawi cię, a następnie powiada, jak dziecię bez mamki żyć nie może, tak i dusza bez wsparcia Maryi zbawić się nie jest zdolna.